Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Mazdy C X dziewięć z silnikiem trzy i siedem litra o mocy dwieście siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych. Jest to auto z dwa tysiące piętnastego roku. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Sequent Plug and Drive. Jest to włoski system przeznaczony do obsługi auta sześciocylindrowego, objęty dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Oto poszczególne elementy tego systemu. Tutaj mamy centralę sterującą Sequent Plug and Drive, filtr fazy lotnej. Reduktor umieszczony jest pod filtrem, także niestety nie będzie widoczny. Podobnie jak wtryskiwacze, które całkowicie zmieściły się pod osłoną bez konieczności jej modyfikacji. Oraz tu jeszcze mamy filtr fazy lotnej z elektrozaworem. Ciekłej, przepraszam. Auto z tym silnikiem spala średnio około czternastu litrów benzyny, gazu spali około szesnastu litrów. To pozwoli nam na zaoszczędzenie około czterystu złotych na każdym przejechanym tysiącu kilometrów. Przejdźmy teraz do przełącznika. Przełącznik na życzenie klienta zamontowany został, e, tutaj tuż obok hamulca ręcznego. Jest to miejsce świetnie widoczne z pozycji za kierownicą. Kolejnym elementem jest wlew gazu, umieszczony pod klapką wlewu benzyny. Jest to wlew z dokręcaną końcówką, oczywiście całkowicie niewidoczny po zamknięciu klapki. Zbiornik o pojemności siedemdziesięciu dziewięciu litrów został umieszczony pod autem. Pozwoli on na przejechanie około czterystu pięćdziesięciu kilometrów na jednym tankowaniu. Koszt zamontowania instalacji gazowej do takiej Mazdy z silnikiem, e, trzy i siedem dziesiątych litra mocy dwustu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, w tym przypadku instalacji B R C Sequent Plug and Drive, jest to koszt cztery tysiące sześćset złotych. Zwrot kosztów nastąpi już po dwunastu tysiącach kilometrów. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy ponownie.